Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. Cieszę się, że jesteście ze mną i dzisiaj, jak widzicie już po tytule, zapraszam Was na haul mierzymy z Mohito. I pewnie jesteście zaskoczeni, bo haulu z Mohito mierzymy jeszcze nigdy na moim kanale nie było. I powiem Wam, że żałuję, że tak późno, dlatego że mam tutaj dla Was do pokazania same perełki. Ja bardzo często zaglądałam do Mohito, kiedyś byłam nawet na otwarciu Mohito u nas w Białymstoku w galerii Alfa i kupiłam sobie kilka wspaniałych rzeczy. Później jakoś gdzieś tam zaglądałam, zaglądałam. Ja zawsze widziałam, że Mohito ma rozmiarówkę do 44, nie widziałam rozmiaru 46 Mohito, albo XL. No i tak sobie myślę, no dobra, no te 44, no nie wiem, zobaczymy. Ale słuchajcie, dostałam od Mohito do wykorzystania taki bon, taki voucher, czyli będzie to taki film na zasadzie barteru. Dostałam do wykorzystania voucher na pewną kwotę, weszłam sobie do sklepu internetowego i po prostu oniemiałam. Znalazłam tyle fantastycznych ubrań, naprawdę jestem bardzo zadowolona z tego zamówienia. Same, jak to się mówi u mnie, sztosiki. Także dziękuję Mohito, że mogłam sobie posurfować po waszym sklepie internetowym, wyszukać fajne wiosenne perełki i przedstawić je dzisiaj w filmie. Koniecznie zostawcie łapkę do góry, zostawcie też swój komentarz, czy odwiedzacie Mohito, czy podoba Wam się najnowsza wiosenna kolekcja, czy podobają Wam się nowości. Będzie też tutaj taka jedna perełka, dlatego że mogliście już zauważyć ją na Instagramie przy okazji mojego vloga, a mówię tutaj o sukience, która skradła Wasze serca, więc teraz rozwieję wątpliwości, sukienka jest z Mohito, no i dzisiaj w tym haulu właśnie ją zobaczycie. Byłam też bardzo ciekawa rozmiarówki, byłam też ciekawa rozmiarów, bo tak jak mówię, często Mohito wcześniej nie odwiedzałam i zdecydowanie musi się to zmienić. Koniecznie musi się to zmienić. Zaraz sami zobaczycie, w ogóle jakość ubrań jest perfekcyjna moim zdaniem. Dobrze, nie przedłużamy, kochani, zaczynamy. Zaczniemy od bluzki, która jest w rozmiarze XL. Będą tutaj dwie bluzki, dwa t-shirty, bardzo takie fajne, codzienne, czegoś takiego brakowało w mojej szafie, więc się na nie zdecydowałam. Numer jeden to zobaczcie, taki fajny szary i oczywiście z takimi t-shirtami to jest tak, że możemy je sobie wsadzić spodnie, możemy je sobie wypuścić, jak kto lubi, jak kto woli. To jest numer jeden, rozmiar, tak jak mówiłam, XL, one chyba są w cenie 49 zł, coś około 50 zł. No i zobaczcie, szara, z przepięknym motywem róży. Muszę Wam powiedzieć, moi drodzy, że jeżeli chodzi właśnie o ten kolor lawendowy, liliowy, to teraz to jest po prostu hit. Także ja zdecydowałam się na taką i ja po prostu wkładam ją sobie w spodnie. Tak się czuję lepiej, moim zdaniem tak to fajniej wygląda. Także koszulka numer jeden, oczywiście możecie ją sobie wyjąć. Zobaczcie, ona ma taką długość, bardzo fajną. Także Koszulka numer 1, taka super fajna, w ogóle bardzo mi się podoba ten nadruk tutaj, tej lawendowej róży, są też takie srebrne napisy, więc wydaje mi się, że wygląda naprawdę fajnie. I teraz mam perełkę, która bardzo mi się spodobała na stronie i największy rozmiar był to rozmiar 44. Zobaczcie na tą kurteczkę. Pikowana, biodrówka, króciutka, czyli powiem Wam, że to jest po prostu teraz hit tej wiosny. Ten kolor to jest po prostu hit sezonu. No i mówię, dobra, 44, nie wiem, czy w takie 44 sieciówkowe się zmieszczę. Natomiast ja zawsze o tym mówię. Nie wiem, czy Wy też tak macie. Jeżeli chodzi o kurtki skórzane, o kurtki takie katany jeansowe, o ramoneski, to ja takich rzeczy nigdy nie zapinam. Nigdy. Po prostu już od najmłodszych lat kurtki ramoneski nie zapinam. Także wiedziałam, że nawet jak się w niej nie dopnę, to i tak w ogóle mnie to nie interesuje, dlatego że takie kurteczki ja po prostu noszę rozpięte. Także zobaczcie, rozmiar 44. Kurtka prezentuje się tak. Zaraz ją sobie tutaj zmierzymy, zaraz Wam pokażę. I ceny kurtki nie pamiętam, także napiszę Wam tutaj na ekranie. Będzie sporo takich kurteczek. I ja dzisiaj w takiej stylówce byłam rano, słuchajcie, w Biedronce na zakupach i po prostu no już taka się czułam pani wiosna. I zobaczcie, kurtka prezentuje się tak. W ogóle to połączenie tej kurtki i tej koszulki uważam, że jest naprawdę świetne. No kolor petarda. W ogóle dużo takich kolorów teraz w sieciówkach, bo tak jak mówię, to jest taki typowo już teraz wiosenny kolor. I na upartego, gdybym chciała, to ja się oczywiście w niej zapnę. Natomiast no mówię, no to już tak nie wygląda super ekstra fajnie, w takiej, wiecie, ściśniętej, ale nawet gdybym miała ją rozmiar większą, to tak jak mówię Wam, no ja takich kurtek po prostu nie zapinam, bo słuchajcie, no nie lubię, także jestem bardzo, bardzo z tej kurteczki zadowolona. Ona jest taka leciutka, zobaczcie, taka milutka, pikowana, więc ona naprawdę świetnie, świetnie się, kochani, sprawdzi właśnie i na wiosnę, i na lato, dlatego że jest bardzo leciutka, taka jak piórko. No i ten kolor, myślę, że taka kurtka to ożywi każdą stylizację i nawet na sukienkę myślę, że taka kurteczka będzie fajnie wyglądała, także czy do jakiegoś t-shirtu, czy do jakiejś bluzki, czy właśnie do sukienki, myślę, że naprawdę super. Zobaczcie, no petarda, naprawdę świetna jest, zobaczcie, super. Także taka kurteczka, taka nowość u mnie. I lecimy dalej. Wskakuję w kolejny t-shirt i do niego w sumie mam też kremową kurtkę, więc też od razu Wam pokażę. I ha, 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 tutaj pewnie się nie zdziwicie, Tak jak Wam mówiłam, w każdym moim haulu, w każdym moim mierzymy, motyw panterki być musi. Więc tutaj mam taką oto koszulkę, to jest też rozmiar, zobaczcie, XL i ja się właśnie zawsze zastanawiam, czy lepiej do środka ją sobie tutaj zarzucić, czy niekoniecznie. Także dajcie mi znać. Świetna naprawdę, w ogóle ten nadruk mi się bardzo spodobał. Ja bardzo lubię nosić panterkę, jeżeli mnie oglądacie, to doskonale wiecie. 49,99, rozmiar XL, nie wiem, czy już Wam mówiłam, no ale tak jak mówię, uwielbiam, uwielbiam takie rzeczy. I już Wam do tej bluzki pokażę kurtkę. Ta kurtka jest również w rozmiarze 44 i muszę Wam powiedzieć, również jest taka pikowana, zobaczcie. Ale co Wam muszę właśnie jeszcze raz powiedzieć, to to, że jest troszeczkę większa niż tamta, więc widzicie, rozmiar 44 rozmiarowi po prostu nierówny. Także zobaczcie, to taka bomberka fajna. Ona ma też tutaj ściągacze, ma zamek, no po prostu jest świetna. I zobaczcie, tak. 44, cena 139 zł, więc wydaje mi się, że jak za taką kurtkę, ma przepiękny złoty zameczek, zobaczcie, Wam tutaj przybliżę ją, bo jesteśmy w świetle dziennym, więc troszeczkę może być tutaj obraz rozjaśniony. Także 139 zł, moim zdaniem cena naprawdę fajna, więc już sobie tą kurtkę przymierzymy i tak jak mówię, uwielbiam takie kurtki, które będę mogła nosić właśnie i wiosną, i chłodniejszym latem. Bardzo mi się takie kurteczki podobają. Dobra. No, rewelka, rewelka. Ja w ogóle lubię taki krój a la bomberka. Dobra, już się poprawię i już Wam pokazuję. Zobaczcie. Takie rękawki. Tak wygląda. O, i tak wygląda w całości. Bardzo, bardzo fajna. Tak jak mówię, tutaj już na spokojnie się zapinamy. Proszę bardzo, jakbyście chciały zobaczyć, może ktoś jest takiej postury jak ja, to spokojnie 44 jak najbardziej. U mnie z tą rozmiarówką jest tak różnie, bo na przykład bluzki noszę 44 spokojnie, spodnie 46, czasem 44, czasem. Zobaczcie, kurteczka wygląda tak, moim zdaniem jest świetna właśnie na tę porę roku, jaką teraz mamy. Także koniecznie dajcie mi znać, jak Wam się podoba, a my lecimy dalej, bo powiem Wam, że jeszcze troszkę tych rzeczy będę miała Wam do pokazania. A teraz mam coś z tak przyjemnego materiału. Powiem Wam, że bardzo długo szukałam białej bluzki, tak delikatnej, tak mięciutkiej, tak przyjemnej, właśnie z takim dekoltem. Moim zdaniem ten dekolt jest rewelacyjny. Jak zobaczyłam na stronie Mohito, że są, chyba jeszcze były w innym kolorze, ale nie pamiętam, ale ja bardzo chciałam białą i zdecydowanie, jeżeli chodzi o te bluzki, to myślę, że będzie to hit i będę musiała po nie wrócić. Ona kosztowała 35,99, rozmiar, tak jak mówię, XL.
Natomiast ten materiał jest tak miękki, tak przyjemny w dotyku, tak fajnie ta bluzka wygląda, a ja, tak jak mówię, potrzebowałam właśnie takiej bluzki pod marynarki, pod żakiety, właśnie pod ramoneski. To jest taka bluzka, która moim zdaniem w szafie być powinna. Moim zdaniem każdy taką bluzkę w szafie powinien mieć. I zobaczcie, no ona po prostu jest świetna, jest tak przyjemny ten materiał, taki mięciutki, naprawdę mega fajny. Także jeżeli szukacie takiej prostej, białej, z przyjemnym materiałem koszulki, no to sobie zajrzyjcie. Postawiłam też na takie trzy koszule, trzy narzutki. Zaraz Wam pokażę inne. Natomiast tutaj mam taką w czarnym odcieniu, także zobaczcie, jak ona tutaj się prezentuje. I to też jest coś, co ja bardzo lubię nosić jako taką właśnie narzutkę rozpiętą. Zobaczcie, tutaj mamy złote guziczki, jest kołnierzyk, także wszystko gra. To jest rozmiar 42 i kosztowała 119 zł. Od razu mówię, podam Wam ceny, bo potem pewnie będzie dużo pytań. W ogóle teraz mi się podobają takie oversize'y, chociaż niekoniecznie ja dobrze w takim oversize'ie wyglądam. Już Wam pokazuję, więc koszula prezentuje się tak. Oczywiście swobodnie możemy ją sobie zapiąć, ale tak jak mówię, cały jej urok to jest wtedy, kiedy ona jest rozpięta. I zobaczcie, to jest rozmiar 42, a patrzcie, jaki fajny oversize. Zobaczcie, takie duże rękawy, także tak jak mówię, jak jest chłodniej, coś takiego narzucić, do tego jakieś sneakersy wysokie, rurki czarne, nawet leginsy, bo zobaczcie, to jest długość taka dosyć długa, widzicie? O, to jest taka długość, także no, bardzo, bardzo, bardzo mi się teraz takie rzeczy podobają. Jestem ciekawa, jak Wam się takie rzeczy podobają, czy nosicie. No moim zdaniem ten trend właśnie z takimi koszulami oversize bardzo, bardzo fajnie wygląda. Także to taka moja kolejna rzecz. Dajcie znać, co myślicie. Dobra, zawsze jak odchodzę tak daleko <laughs> od Was, to nie wiem, ja siebie nie widzę, nie wiem, czy wy mnie widzicie, ale na pewno mnie widzicie. Dobra, to lecę po kolejne. No dobra, i mamy teraz kolejną koszulę a la narzutkę z takiego, zobaczcie, fajnego materiału. Są złote guziki i zaraz Wam pokażę, bo przyniosłam jeszcze okulary i koszulę identyczną w takim samym rozmiarze, tylko inny kolor. I zobaczcie, o właśnie, wyjęłam, a chciałam Wam pokazać. Wzięłam też takie okularki przeciwsłoneczne, dość duże, ja bardzo lubię czarne i duże okulary przeciwsłoneczne. Ich ceny nie pamiętam, zobaczcie, no czaderskie, po prostu czaderskie, więc Wam napiszę, chyba że gdzieś tutaj Jeszcze mam cenę, nie, nie mam, ale to napiszę Wam na ekranie, one nie były też drogie, a wyglądają naprawdę fajnie. I zobaczcie, to jest ta koszula oversize. Patrzcie, ona ma tak, tak jak mówię, nawet fajnie można ją przepiąć sobie tutaj paskiem. I to zobaczcie, też jest rozmiar 42, więc śmiało tutaj mogę stwierdzić, że, zobaczcie, jeszcze Wam pokażę okulary. Śmiało tutaj mogę stwierdzić, że mogłam <laughs> wziąć nawet 40, więc jakby tutaj jest, no wiecie, jak oversize, to można sobie wziąć nawet mniejszy numer, więc ona wygląda tak. Ja się też musiałam do takich rzeczy przekonać, bo mi się wydawało, że wiecie, jak dziewczyna jest plus size, jak jest taka bardziej puszysta, krągła, to dodatkowo oversize mogą ją poszerzać, pogrubiać. Natomiast myślę, że fajnie to wygląda. Tutaj jakaś tam obcisła koszulka wsadzona w spód, zwykła basicowa i coś takiego. No, powiem Wam, że fajnie, bardzo mi się to podoba. A czy tam poszerza, czy nie, pal licho, nieważne. Ważne, że się człowiek dobrze czuje i że fajnie w danej rzeczy wygląda. I już Wam pokazuję, taka sama biała. I sprawdzimy sobie tak. Zobaczcie tutaj. I tutaj jest cena 139 zł, więc moim zdaniem cena jest naprawdę świetna. Także zaraz Wam tą białą jeszcze założę. No i mówię, no to jest taka rzecz, że założycie właśnie i wiosną, i latem, nawet na sukienkę, czy do jakiejś bluzki. Super, naprawdę super. Także narzucamy jeszcze tą białą. Dobra, mam już na sobie białą, ale powiem Wam, że te okulary tak mi się podobają, tak fajnie dodają takiego smaczku, jeżeli chodzi o stylówkę. No i w białej, zobaczcie, prezentuje się tak. No, czy nie jest super? Ja uważam, że jest! Kto jeszcze tak uważa, pisze komentarz. Także zobaczcie. I te fajne, w ogóle ten materiał jest świetny, złote guziki są świetne, także naprawdę super, super. I taka rzecz posłuży nam na długo, na pewno z mody nie wyjdzie, więc śmiało możecie nosić. Mam jeszcze dwie pary butów, niestety jedne zamówiłam za duże. U mnie to jest tak, słuchajcie, że ja... Może zdejmę okulary. U mnie to jest tak, słuchajcie, że ja noszę tak najczęściej 39, czasem 40, bardzo rzadko. Najlepiej to było tak 39,5. No i miałam do wyboru albo właśnie 39, albo 40. I mówię, co zrobić w takiej sytuacji? Wzięłam 40, są na mnie dużo za duże, ale pokażę Wam te butki. I jeszcze takie fajne kremowe klapki, to też za chwilę wszystko Wam pokażę. A tymczasem, co mi jeszcze zostało? A, jeszcze mam torebkę. Jeszcze mam, słuchajcie, lawendową torebkę. To założę Wam, może tutaj niekoniecznie będzie pasować, zaraz zobaczymy. No ale chcę Wam tą torebkę też koniecznie pokazać, a później pokażę Wam buty i wskakujemy W moją ulubioną sukienkę i będzie jeszcze ramoneska. No dobrze, więc ja fanka pasteli. Jak zobaczyłam tą torebkę, to serio, ale nie mogłam przejść koło niej obojętnie. Zobaczcie, jaka ona jest piękna. Wygląda tak, no i ten kolor, tak jak Wam mówiłam, to już po prostu jest hit sezonu. Torebka wygląda tak, kosztowała 99,99 i w ogóle ja uwielbiam torebki takie crossbody i mamy, słuchajcie, do niej, wow, mamy dwa paski, mamy taki pasek i mamy taki pasek, więc super. No dobra, ale wiecie co? Zróbmy sobie tak, że aha, nie mam nożyczek, bo chciałam Wam po prostu przymierzyć tą torebkę. Dobra, idę się z nią rozprawić i Wam ją przymierzę, pokażę, jak ona wygląda już na mnie. No dobra, i mam już ją na sobie, zobaczcie. Ona prezentuje się tak. Oczywiście długość możemy sobie regulować. Ja nawet powiem Wam szczerze, że chyba wolałabym, aby ona była krótsza. Ja w ogóle bardzo lubię takie torebki. To wiecie, że ja takie torebki bardzo lubię. I mamy jeszcze taki pasek, więc zaraz jeszcze, zobaczcie, zrobię sobie z takim paskiem. No ale super, naprawdę super. Dajcie znać, jak Wam się podoba, jestem bardzo, bardzo ciekawa. Naprawdę porządnie wykonana, piękny kolor, czego chcieć więcej. No i zobaczcie, na tym pasku to już mi się w ogóle podoba, bo ja uwielbiam, jak takie torebki są króciutkie, więc ja zdecydowanie zostawię ją sobie do takich bardziej sportowych stylówek na takim pasku. Jak będę miała jakieś zwiewne sukienki, no to wtedy założę sobie ten drugi pasek, ale naprawdę jest piękna i mega mi się podoba i mega się nią jaram i stwierdzam, że nawet tutaj właśnie do tej koszuli naprawdę fajnie mi pasuje, także pięknotka moja. No dobrze, i teraz czas na sukienkę, która zebrała najwięcej komplementów ostatnimi czasy na Instagramie i we vlogu. Tą sukienkę miałam właśnie na urodzinach, trzecich urodzinach Nel. I ja jestem sama w niej zakochana i to nieprawdopodobne, jak taka sukienka podbija waszą tęczówkę oka, dodaje wam wigoru i jak ja ją tylko zobaczyłam na stronie, to mówię, oho, muszę ją mieć. To jest rozmiar XL. Ja muszę się rozejrzeć jeszcze, jeżeli chodzi o mohito, nawet stacjonarnie, o tego typu krój sukienek, bo zaraz zobaczycie, ona jest naprawdę, naprawdę wyjątkowa. Wstawiłam Wam nawet w niej zdjęcie na Instagramie i było mnóstwo pytań o nią i naprawdę wygląda też pięknie na zdjęciach, także to jest mohito. Zobaczcie, ma tutaj takie drobne guziczki, kolor jest cudowny, naprawdę, i już Wam pokazuję, jak ona wygląda. Także ona zrobi nam całą robotę. Tak mi się wydaje, że to jest sukienka, która naprawdę zrobi tutaj robotę. No piękna jest, nie mogę się też, wiecie, tutaj rozgadywać na temat tej sukienki, no bo widzicie tutaj wszystko jak na załączonym obrazku, ale zobaczcie, jest cudowna, przewiewna, no i taka kolorystyka. Ja mam mało rzeczy w takich kolorach, te drobne kwiatuszki, ale zdecydowanie będę musiała się zaopatrzyć w takie kolory, bo po prostu w takim fiolecie, serio, ale czuję się bardzo, bardzo dobrze. Także tutaj już rozwiewam Wasze wątpliwości. Sukienka jest z mohito. Zobaczcie, no po prostu piękna, ale nam tu światło dzisiaj szaleje. Dobra, na końcu stwierdziłam, że pokażę Wam buty, a muszę Wam jeszcze pokazać ramoneskę. Rozmiar 44 i ona jest najmniejsza, jeżeli chodzi właśnie o te kurtki, które Wam pokazywałam. Ona jest najmniejsza, ale jest niezwykle urocza i ma przepiękny kolor. Trochę nam się tutaj rozjaśniło, więc o, poczekamy i zobaczcie, kolor prezentuje się tak. A jak wiecie, ja ostatnio zakochana jestem w kolorze miętowym, szałwiowym i ta kurtka jest po prostu idealna. Jeśli chodzi o cenę sukienki, to chyba 129 zł, natomiast kurtka 159 zł. Zaraz Wam ją narzucę nawet do tej sukienki, żebyście zobaczyły, jak wygląda. No ale dajcie mi znać, co myślicie o tej sukience, bo ja naprawdę jestem zakochana. Także mohito to jest chyba jedna z najpiękniejszych sukienek, jaką w ogóle u siebie mam. Mam wrażenie, że to mierzymy będzie dość długie, ale staram się Wam tutaj wszystko pokazać. Dobra, mamy to. Ok. I zobaczcie. Wygląda tak. No bosko. Tutaj już Bugimiłka jakby nawet chciała, to się ni czorta nie dopnie. Natomiast tak jak Wam mówiłam, no ramoneska zapięta, nie, to nie ja. Ja nie noszę takich ramonesek zapiętych. No i tak wygląda z sukienką. Uważam, że naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Także moi drodzy, lecimy jeszcze dwie pary butów i co? I będziemy powoli kończyć. To mierzymy z mohito. Buty, które tak mi się spodobały i niestety chciałam być mądra i zamówiłam trochę za duże, no ale wiecie jak to jest. No tak czasami bywa, te buty są mega i strasznie je chciałam mieć. No i wzięłam 40, 179 zł, takie buciki kosztują. No i zdecydowanie, kochani, te buty są na mnie za duże, także będę musiała wymienić sobie na rozmiar mniejszy, o ile jeszcze w ogóle będą dostępne. I zapomniałam, że mam tutaj jeszcze bransoletkę, która też mi się przestrasznie spodobała, bo Mohito ma również, zobaczcie, bransoletki, torebki, buty i bransoletka wygląda tak i kosztowała 39,99. Taka pandorka ala, zobaczcie, śliczna. Myślę, że pięknie będzie wyglądała na dłoni. I sztosowe klapki, jak to się u mnie mówi. Zobaczcie, i tu już wzięłam 39 i one są idealne. Chyba były jeszcze czarne tutaj z wstawkami różu i one kosztowały 89,99, ale fajne, takie do latania, nawet do sukienki, myślę, że będą wyglądały świetnie. Także takie jeszcze Piękne klapeczki, moi drodzy. Dobra, i to by było na tyle. Teraz mogę się już z Wami żegnać. Koniecznie zostawcie łapkę do góry, jeżeli filmik Wam się podobał. Dajcie znać, która z tych rzeczy najbardziej Wam się spodobała. Dajcie znać, czy lubicie robić zakupy w Mohito. Ja jestem zachwycona i uważam, że to jest naprawdę rewelacyjny, wiosenny haul. Także ściskam się z Wami serdecznie. Mua, przesyłam buziaczki. Do następnego. Hej, pa!